Ziobro nie przychodzi, Bejda nie przychodzi, pewnie żadna inna osoba związana z Prawem i Sprawiedliwością przed komisją się nie pojawi. Czy nie jest tak, że nad komisją zaczyna coraz bardziej powiewać taka flaga z napisem bezradność?
Nie, dlatego że to jest zorganizowana akcja takiej grupy Jarosława Kaczyńskiego, że oni odmawiają. My jesteśmy w tej sprawie bardzo konsekwentni i dwa wnioski do sądu o zatrzymanie i przymusowe doprowadzenie już poszły. Wie pan, jaki to będzie paradoks dla opinii publicznej, kiedy ci, którzy mają nieczyste sumienia, zostaną doprowadzeni przez policjantów, posadzeni na miejscu dla świadka i pilnowani? Jeżeli sąd okręgowy tych delikwentów wyda postanowienie na doprowadzenie, to ja pana zapewniam, że rura, taka polityczna rura im zmięknie. Oni już nie będą takimi chojrakami, bo oni dzisiaj zasłaniają się jednym glejtem. Para orzeczeniem paratrybunału. To paraorzeczenie nawet nie jest opublikowane, więc ono nie obowiązuje. Ja nie wiem, co ma w głowie pan Bejda, pan Pogonowski, którzy byli szefami służb, że oni się uchylają. Przecież podobno wszystko w sprawie Pegasusa jest czyste, jest jasne. Mogliby przyjść 3-4 godziny zeznań i po sprawie. Mieliby odbębnione i załatwione. To wszystko jest do czasu. To wszystko jest do pewnego momentu. Ja przypomnę sprawę pana Pawlaka, który też się uchylał. Uchylał się raz, drugi, przyszedł, złożył zeznania i ma zawiadomienie do prokuratury w tej sprawie, dlatego że też go te zeznania obciążają i dokumenty, które są w posiadaniu komisji, też go obciążają. I na Bejdę, na Pogonowskiego, na Ziobrę i na każdego innego z Prawa i Sprawiedliwości przyjdzie czas. Przecież w kolejce będzie czekał i czeka Wąsik, czeka Kamiński. Ci ludzie są do wezwania i do przesłuchania. My dzisiaj wypełniamy wszystkie przepisy kodeksu postępowania karnego i traktujemy wszystkich dokładnie tak samo. Proszę zwrócić uwagę, inni świadkowie przychodzą, inni świadkowie się nie obawiają. Był funkcjonariusz Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, który składał zeznania. Będą wzywani inni świadkowie z Centralnego Biura Antykorupcyjnego i zobaczymy, jak będą postępować, bo mam wrażenie, że na takie harce polityczne pozwalają sobie tylko ci z wierchuszki Prawa i Sprawiedliwości, bo oni pewnie mają wmawiane. Posłuchajcie, nie będziecie przychodzić, my przejmiemy władzę, sprawę się zatuszuje, będzie wszystko dobrze. No tylko, że tak nie będzie. Oni nie przychodzą nie dlatego, że mają fortel, tylko nie przychodzą, bo się boją. Kiedy podjęta została decyzja o skierowaniu wniosku do paratrybunału? Po przesłuchaniu Jarosława Kaczyńskiego. Cały PiS wtedy wychodził, mówił, Jarosław Kaczyński wygrał z komisją. To dlaczego oni się przestraszyli? Czego oni się boją tak naprawdę?
Pan